Masz do rozwiązania takie równanie logarytmiczne. Chcemy doprowadzić do sytuacji, że po obu stronach równania jest po jednym logarytmie i nic więcej. Logarytmie to jest oczywiście o tej samej podstawie. Więc pierwsze co robisz, to zamieniasz dwójkę na logarytm. Zamieniasz z tego wzoru. Czyli k to 2, czyli dwójka pojawi się też tutaj. W miejsce a możesz wstawić cokolwiek, ale my chcemy zamienić dwójkę na logarytm o podstawie 3, tak jak jest tutaj. Czyli w miejsce a tutaj i tutaj wstawiasz 3 i zamiast dwójki piszesz logarytm o podstawie 3 z 3 do drugiej. 3 do drugiej to oczywiście 9 i masz obok siebie sumę logarytmów. Obok siebie masz dwa logarytmy o tych samych podstawach. I możesz skorzystać z tego wzoru. Czyli zamiast sumy dwóch logarytmów pojawia się jeden logarytm o podstawie 3. No i osiągnęliśmy cel. Po obu stronach równania masz jeden logarytm i tylko jeden logarytm o tej samej podstawie. Teraz korzystasz z tego, że logarytm jest funkcją różnowartościową. I co to nam daje? No to nam daje, że jeżeli te logarytmy mają się równać, to wyrażenia, które są logarytmowane, czyli to wyrażenie i to wyrażenie też muszą się równać. To zapewnia funkcja różnowartościowa. Potocznie mówimy, że jeżeli podstawy logarytmów są takie same, to możemy je opuścić. No to opuszczamy i mamy równość wyrażeń logarytmowanych. Rozwiązujesz to równanie i wychodzi x równa się 1. I to jest rozwiązanie tego równania logarytmicznego.